Siemanko, z tej strony Piwna Japa i witam Was w kolejnym materiale na moim kanale. Dziś nieco zapomniane piwa, które kilka tygodni musiały czekać na swoją kolej. Zostały mi przywiezione przez moją siostrę i jej kolegów z pracy z jednego z wyjazdów służbowo-integracyjnych. No i gdzieś zahaczali po drodze o Uniejów, browar Wiatr. No i ona mi dopisze, ej, są takie piwka, może coś wezmę. No to mówię, skompletuj. No i w ten sposób trafiło do mnie 7 piw. Odpowiednio mamy pszenicę, lagera, pilsa, blond ale'a, American IPA, mango milkshake'a i mango milkshake'a? Tak. I witbiera. Powiem tak, ten materiał powinien powstać dobre kilka tygodni wcześniej, no bo jak wiadomo, browary restauracyjne z rozlewem i z datą przydatności nie są zbyt długie ich terminy. No ale nie udało się, nie złożyło się, jest dopiero dziś okazja, więc za wszelkie rzeczy, które będą zbyt starego piwa, no to przepraszam. Będę szukał też pozytywów, no ale jeśli pojawią się jakieś inne wady, no to tak naprawdę Wam o tym powiem. Ale ciekawi mnie tak naprawdę to, co się znajduje. Szerokie portfolio, mam pewne przemyślenia, właściwie skoro lager, to też po co pils w jednym okresie. Poza tym widziałem, że też pojawia się i stout, i koźlak, no ale sprawdźmy, co się dzieje. Lekki porządek na stoliku i zaczniemy od piw lekkich, czyli na pierwszy ogień lager i pils. A więc, tak jak mówiłem, zaczynamy od lagera i pilsa. Lager 5,2% alkoholu, ekstrakt 12,4, klasyczne piwo jasne dolnej fermentacji o ciemnozłotym kolorze i aromacie z subtelnymi nutami chleba i owoców. Piwo niefiltrowane, pasteryzacja flash, zawiera naturalny osad na dnie. Tak się prezentuje etykietka, a tak się prezentuje kapsel. Mam nadzieję, że go wyostrzy, o ile będzie chciało. Chyba się udało. No i jestem trochę zaskoczony parametrami, bo to jest taki potężny lager. Powiedziałbym, że nawet bardziej idący w klimat trochę Amber Ale'a, jeśli po tym, co przeczytałem w opisie. No ale może się zdziwię, pomylę. Syknięcie było, no to jedziemy. Rzeczywiście jest taki pełno złoty kolor. Możemy sobie tutaj śmiało otworzyć piankę. No i zobaczmy, co ten lager nam przyniesie. Bardzo bujna czapa piany, takiej kremowo ekri, tak bym to określił. Mocno piwo pracuje. Zobaczmy, co w aromacie. Jest lekka owocowość, lekka estrowość. Zakwas chlebowy, taki w tą stronę idący, bym powiedział, klimat. No, aromat taki specyficzny, lekko już też pojawia się nuta miodowa, ale to tutaj raczej z kwestii czasu. Jak na lagera uważam, że jest zbyt estrowo, ale zobaczmy, co dalej.
Chlebowy, ziołowy. Bardzo fajnie pojawia się też taka nuta korzenna, nuta ziemista, lekka, odsłodowa, taka słodycz się też przewija. Całkiem przyjemny lager. No, parametry nie mój klimat. Ja wolę jednak, jak lager jest bliżej 4%, aniżeli ponad 5. No ale daje radę. I co ważniejsze, lepszy smak niż aromat, a zazwyczaj jest odwrotnie. No, to jedziemy dalej z pilsem. Pilsik w ogóle, co ciekawe, miał medal na KPR-ze edycja 2.17. Gdzieś mi to całkowicie umknęło. Tak się prezentuje. Medal, o. Piwo dolnej fermentacji o jasno-złotej barwie i charakterystycznym smaku z silnie wyczuwalnymi akcentami chmielowymi. No i reszta tak naprawdę to samo. Tutaj ekstrakt 12, alkohol 4,9. Tak już bardziej prawilnie. Nie wiem, czemu to 12,4. Czy po prostu coś spieprzyli na produkcji, czy rzeczywiście tak miało być i tak jest, żeby to było pełniejsze, mocniejsze. Nie wiem. Już kolor znacznie jaśniejszy, bardziej złoto-słomkowy. Piwo niemal klarowne, takie lekkie jest przymglenie dosłownie. Śnieżno-biała piana. Aromat jest dość pusty. Przede wszystkim nie pojawiają się żadne efekty uboczne, żadne estrowe nuty, żadne, jakby to powiedzieć, żadne złe rzeczy się nie pojawiają w aromacie, ale za to też nic nie ma. W smaku jakaś tam goryczka jest. Ona jest taka ziołowo nieprzyjemna, bym powiedział. Jakby pojawił się tam jakiś taki lekko przegniły owoc. O, taka brzoskwinia już mdława się pojawia. Czy morela. Generalnie spoko, ale spodziewałem się, że to pils będzie lepszy aniżeli lager. No i ta goryczka jest też taka łodygowo-zielono tempa niestety. No, cóż począć, cóż począć. No pils to jednak zawód. Takie, o, jeszcze taka nuta jabłuszkowa się przewija teraz po tej łodydze. No nie. Pils niestety nie. Lager, o dziwo, lepiej niż się spodziewałem. No to przechodzimy do piw pszenicznych.
No i tak jak mówiłem, mamy klasycznie pszeniczne piwo i witbira. Zaczniemy sobie od klasycznej pszenicy. 4,9 alko, 12 ekstraktu, czyli dosłownie tak jak pils. Mocno nasycone, naturalne, mętne piwo górnej fermentacji o ciemno-złotej barwie i aromacie dojrzałego banana i cytrusów, delikatnie chmielone. Ja nie wiem, skąd te cytrusy tutaj się biorą. Chyba że to jest po prostu... No ale nie ma tutaj opisu, że to jest jakiś American Wheat. Raczej banana i goździków. Tak się prezentuje etykietka z bliska. No i jedziemy. Powinienem właściwie jeszcze to wymieszać przed, żeby się trochę osadu, bo piwo rzeczywiście się sklarowało. O. Mam nadzieję tylko, że teraz nie wystrzeli. I chyba będzie mały fopa. Chociaż... Dobra, a więc po małym boju z otwieraniem i z lekkim wylatywaniem piwa mamy pszenicę. Chciałem po prostu, żeby była mętna, a nie miałem zamiaru wlewać aż całej. O, piana się pięknie buduje. Ale to już piwo rzeczywiście, tak jak obiecywali, mocno nagazowane. Upierdolone mam szkło niestety. O. No, śnieżno-biała piana. Znaczy śnieżno. Uciekająca wykryj też słońce mi tutaj bije akurat w szklankę. Piwo rzeczywiście bardzo mocno pracuje. Nie wiem, czy to będzie tak ładnie widać w kamerze. Jest złote, uciekające w tych rozszerzeniach w taki lekko brudno-pomarańczowy kolor. I rzeczywiście bardzo mocno bananowe. Ciekawe w ogóle, jakie to były drożdże. Nigdzie tej nie sprawdzałem też informacji. Bardzo mocno takie dojrzałe banany, nawet kojarzące się z musem bananowym dla dzieci. Bardzo, wydaje się w pierwszym łyku lekkie, ale ten banan tutaj dominuje. Właściwie goździka, no jest, teraz trochę dochodzi, ale bardzo, bardzo jest przykryty. Piwo przez to, że jest tak mocno nagazowane, ono bardzo szybko się odgazowuje i po pierwszych dwóch łykach tak naprawdę piwo staje się mniej rześkie, mniej takie buzujące, mniej orzeźwiające. No, nie ma właściwie do czego się przyczepić. Piwo jest dobrym, dobrym pszeniczniakiem. Mimo tej wszechpanującej słodyczy w nosie od bananowej i banana w smaku na pierwszym planie, ono nie jest słodkie, ono ma nawet lekką goryczkę. Żadnych cytrusów, które obiecywali, tutaj nie ma. No. Taka typowa restauracyjna pszenica. Nie jest agresywna, może dla mnie trochę zbyt pusta, ale ja po prostu jestem bardziej fanem tych takich uciekających w kwaskową stronę pszenic, bardziej wytrawnych.
Naprawdę, jeśli chodzi o browary restauracyjne, bardzo, bardzo przyzwoite, bardzo znośne, dobre po prostu pszeniczne piwo. A teraz przejdźmy do witbira. Tutaj mamy belgijskie piwo pszeniczne, piwo białe, bardzo orzeźwiające, dodatek kolendry i skórki pomarańczy sprawił, że uzyskaliśmy przyjemny owocowy smak z delikatną, kwaśną nutą. No, ciekawy opis. Zobaczymy, tak się prezentuje buteleczka. No i sprawdźmy, co jest w środku. Co do witbirów, nie jestem ich wielkim fanem. Zdarza mi się od czasu do czasu wypić, ale żebym jakiegoś takiego jednego ulubionego miał, to niekoniecznie. Chyba najczęściej w życiu piłem i najczęściej wybierałem Lady Blanche dla odświeżenia kubków, jak było we formie oczywiście. No ale przejdźmy tutaj, co browar Wiatr w Uniejowie przygotował. Ależ jest jaśniutkie, słomkowe wręcz. Tutaj jeszcze lekko zamieszajmy, żeby się troszkę zmętniło może, ale chyba będzie ciężko. Znowu szkło uwalone. Bo prezentuje się tak naprawdę, jak powinien się prezentować pilsik, czyli słomkowy z przepiękną śnieżno-białą czapą piany. Jeszcze w tym szkle tym bardziej jest to podbite. I w nosie już pojawia się to, co niektóre witbiry mają, a innym tego brakuje, czyli bardzo fajna, świeża nuta pomarańczy. Jest też ta kolendra, ale ta kolendra nie przytłacza, nie pojawia się taki mydlany posmak witbirowy, który często, często jest właśnie spowodowany przez kolendrę. No, co ciekawe, normalnie do witbira dodajemy skórkę gorzkiej pomarańczy curaçao, a to jest dodana skórka słodkiej pomarańczy. I rzeczywiście to czuć. W ogóle o parametrach Wam nie powiedziałem. 11,5 ekstraktu, 4,8 alkoholu. No i ta słodka skórka, jak miałem, ona wniosła taką bardzo fajną, kwaskową, lekko orężadową nutę. I kwaskową na języku przede wszystkim. Bardzo musuje. To właściwie można by było śmiało określić mianem sour witbirka, czy po prostu sour wheat ale'a z dodatkami. Delikatna siareczka gdzieś w nosie, ale taka naprawdę subtelna. Aromat też po chwili bardzo szybko ulatuje. Pomarańcza znika, przebija się coraz więcej kolendry, coraz nut więcej po prostu takich słodowych. No ale W smaku jestem bardzo zaskoczony, bo to jest bardzo dobre piwo. Mimo że może przez tą kwaskowość nie jest za bardzo stylowe i za to pewnie trzeba tutaj poganić, ale za sam smak i odbiór piwa uważam, że jest zaskakujące i bardzo fajne. Taki lekko podkręcony Berliner Weisse, bardziej ugrzeczniony, parametrowo trochę bardziej zbliżony do szerokiego konsumenta, ale z zachowaną właśnie tą kwaskową nutą, taką jeszcze właśnie cytrynową, pomarańczową. Bardzo przyjemne. Szanuję. Sprzątamy i przechodzimy do pozostałych piw. No i teraz już będziemy przechodzić przez te piwa pojedynczo. Zaczniemy od najlżejszego z całego pozostałego towarzystwa, a jest to Blond Ale z dodatkiem miodu, hibiskusa i werbeny. Miód spadziowy, no i piwo górnej fermentacji na słodowej podbudowie o intensywnej czerwonej barwie z dodatkiem miodu spadziowego, kwiatów hibiskusa oraz cytrynowej werbeny. Tak się prezentuje buteleczka. Wzór wszędzie ten sam, tylko się różnią kolory, napisy. Ja powiem szczerze, nie jestem fanem werbeny cytrynowej. Zwłaszcza fizycznie, żeby mieć ją w domu, to u mnie nie ma opcji. Więc jestem ciekaw, jaki efekt da tutaj. Oj, syknęło mocno. Uniosło się też. No, może być podobna przygoda jak z pszenicą, ale myślę, że damy sobie radę. Spróbujemy je lekko odgazować. Może to chwilę potrwać. Jak to bywa z piwami, które mają swoje korzenie w Belgii, często zdarza się właśnie taki efekt, nawet jeśli piwa są dość świeże. No, zobaczmy, co jest w środku. Kolor w ogóle przez butelkę od razu bije taki mocno czerwony. Zobaczymy, jak będzie w szkle. Rzeczywiście hibiskus tutaj dał sporo. Ma taki piękny, różowy kolor. Piana też dostała tego efektu. Może Wam przybliżę, tak się prezentuje. Widać to dokładnie w obiektywie, w kamerze. Mi się to bardzo kojarzy z wszelkiego rodzaju pink ginami. I myślę, że to piwo zwłaszcza przykuwa oko pań. No bo jednak nieświadomy wybór piwa spowoduje to, że będziemy kierować się wzrokiem. A jednak to wygląda fajnie, kolorowo, tak słodko bym powiedział nawet, więc jak ktoś zobaczył kogoś na stole takie piękne, różowiutkie piwo, to myślę, że na nie też się skusi. Zobaczmy, co jest w aromacie. Przede wszystkim pojawia się nuta bardzo rześka, lekko cytrusowa. Jest też hibiskus po chwili, lekkie nuty herbaciane. I w smaku jest miód spadziowy. To jest pierwsza rzecz, która się przebija zaraz po tej kwaskowości lekkiej.
Piwo mocno pracuje. Czuć już tutaj lekki ząb czasu. Poza miodem spadziowym po prostu jest taka, a może tak miało być? Jest taka nuta słodkawa, właśnie lekko miodowo-kartonowa, utlenienie lekkie jakby się pojawiło. Ale nie jest to złe piwo. Jestem ciekaw samego Blonde Ale'a, bez tych dodatków, no bo rozumiem zamysł tego piwa. Rozumiem, że piwo z dodatkami, piwo jednocześnie też kolorowe, tak jak już wspominałem, ale bardziej mnie ciekawi po prostu, jak sam Blonde Ale, jak browar podchodzi do tego stylu, a może w ogóle też czasem w ofercie się pojawia, tego nie wiem, bo też nie byłem osobiście. Mam nadzieję, że kiedyś osobiście dotrę do tego browaru, może na jakiś weekend, bo tam jest też cały kompleks, taki mały resort z restauracją, z jakimiś odnowami biologicznymi. Może się uda zajrzeć. Takie, no powiedziałbym, takie piwo po prostu dla kogoś, kto spojrzy na kolor. Ono jest i ładnie pachnie, i jest lekko słodkawe, nie ma w ogóle goryczki, nie jest znowu przegięte w stronę słodką, nie jest przegięte w stronę kwaśną. Przepraszam bardzo, dużo bąbelków w tym piwie. No jest takie, powiedziałbym to, żeby to nie zabrzmiało źle, ale ono jest najbardziej przypominające piwo koncernowe, czyli ma być pośrodku niczego. I dla mnie też takie trochę jest. Aczkolwiek poza tym utlenieniem, które jest po prostu spowodowane czasem, nic złego w tym piwie nie ma. No, zostały mi dwa piwka. No i oba piwa są już troszkę mocniejsze. No ale skoro mamy Milkshake IPA, której chyba w Polsce już tak nikt nie robi, nikt jej tak nie nazywa, i mamy też American IPA, no to weźmiemy, zaczniemy od Milkshake'a. Co my tu mamy? Połączone mocno chmielonej India Pale Ale z owocami oraz laktozą. Piwo górnej fermentacji o pomarańczowej barwie, tropikalne mango dodaje niezwykle aromatyczny zapach. Całość tworzy doznanie słodkiego, owocowego koktajlu. Mamy tutaj też płatki owsiane, mamy właśnie wspomnianą laktozę, mango puree, 16 ekstraktu i 6,1% alkoholu. Oj, syknięcie było takie chyba najmniejsze ze wszystkich piw. Pójdźmy sobie w tą szklanicę. Rzeczywiście jest kolor przypominający już mango, bardzo taki pomarańczowy, bardzo taki pełny. Piana już też dostała tego żółto-zielonego zabarwienia, bym to tak określił. Tak się tutaj prezentuje szkiełko. Rzeczywiście bardzo ładnie wygląda. Bardzo zachęcająco dla oka, zwłaszcza w obecnych czasach, kiedy dużo osób lubi piwa w stylu pastry, w ogóle soury, piwa, które są lekko smoothie. No i to piwo troszkę nadaje tego sznytu już wyglądem, że ono może być coś w ten deseń, ale zobaczmy, co jest w aromacie. Ja spodziewam się, szczerze powiedziawszy, i to jest moje marzenie, ostrego chmielenia, fajnej owocowości i lekko podbitej słodyczy tą laktozą. A zobaczymy, co będzie.
No w aromacie pierwsze, co mi się do nosa dostało, to jest siarka, a piwo już chwilkę od nalania jest. Ta siarka jest dość intensywna. Nie ma tutaj tego mango, nie ma też chmielu. No i niestety chyba to jest największy zawód. Po pierwszym łyku powiem Wam szczerze, że to nie ma nic wspólnego tutaj że piwo jest stare. Nie ma, poza taką lekką słodyczą miodową w smaku, to piwo nic więcej nie oferuje. Siarka w aromacie, niestety, ale piwo jest puste, w ogóle nie spełnia tego, co ma napisane na etykiecie. Zakrztytu nie ma mango. Jest trochę takiej nieprzyjemnej goryczki, w ogóle jakby nie pasującej do tego piwa. No nie będę tu nic więcej mówił, bo szkoda jechać po prostu, ale no sami widzicie, morda mi się kwasi na ten widok, na ten smak. Oby to AIPA uratowała. Tak się prezentuje etykietka. A my co tu mamy w środku? Jasne piwo górnej fermentacji o ciemnozłotej barwie, wysoką goryczkę balansuje lekka karmelowość słodów. I karmelowość słodów mnie właśnie zabiła. 14 ekstraktu, 6,5 alko. Wydaje się dość wytrawnie odfermentowane. Zazwyczaj z 14 to jeszcze ciągniemy takie 5,5, 5 pod 6. No, zobaczmy. Boję się tego, że to będzie niestety taki karmelowy ipiak w stylu 2013-2014 roku po tym opisie, no ale piwo w butelce nie wygląda tak na takie ciemne, na jakie zapowiadają. I rzeczywiście ono jest bardzo jasne, fajnie złociste, piana się buduje bardzo ładna. Oczywiście znowu szkło jest lekko uwalone. No, piana taka ecru uderza. Piwo niemal klarowne, znowu lekko zamglone. O, tak może będzie coś widać, niestety nie. Zobaczmy, co w aromacie. Jest tutaj taka nuta skórzana, jest tutaj taka nuta ziołowa. Odrobina krzewu porzeczki, odrobina takich może truskawkowych nut. No, może w kolorze nie zwiastuje 2013 roku, ale w smaku już bardziej. Goryczka ziemisto-łodygowo skórkowa, albedowa. Jest taka nuta nie do końca karmelowa, ale idąca właśnie w stronę lekko przypieczonych czy przypalonych słodów. Ale jest wytrawność i to jest bardzo fajne. To piwo z każdym łykiem zyskuje. Aromatu już nie ma co szukać, bo tam niestety się zadziało niezbyt dużo.
No, ale jest taki oldschoolowy, bardzo szorstki, twardy, nieco tępy West Coast, bym nawet powiedział. No, to się szanuje w takim browarze. Spodziewałem się czegoś innego, jestem zaskoczony. Piwo jest jedno ze starszych w całym zestawie, więc tym bardziej. Nie ma tutaj śladu utlenienia, a przynajmniej nie takiego, które by było przeszkadzające w piciu piwa. No, całkiem znośnie. Naprawdę całkiem znośnie. Jestem ciekaw, jak to piwo smakuje świeże zaraz po rozlewie. No i mamy czas na krótkie podsumowanie. Przygoda z browarem z Uniejowa, z browarem Wiatr była bardzo przyjemna, bardzo ciekawa. No i na stole już widzicie pewien podział, taki prawie trójpodział władzy, a dokładnie zaczynając od tego, co dobre. Te trzy piwa, czyli lager, IPA, a najbardziej witbier, to są smaki, które polecam. Pszenica jest, tak jak wspominałem, dobra, nie do końca mój smak, ale też warto ją spróbować. Co do Blond Ale'a mam ambiwalentne odczucia i no nie będę tutaj więcej się nad tym rozwodził. A to, co z obecnego zestawu nie polecam, to Mango Milkshake IPA oraz Pils. To są dwa bardzo duże zawody. A to, co mnie miało zawieść, zaskoczyło, więc jakby bilans zysków i strat jest tożsamy. A jeśli jesteście ciekawi kolejnych materiałów, no to dawajcie znaka, gdzie byście chcieli, żebym zajrzał, jakie browary restauracyjne w okolicy tutaj z Wielkopolski sprawdził. Jeśli tego typu materiały nieco dłuższe też Wam się podobają, dajcie łapkę w górę. W ogóle dawajcie znać, co ewentualnie można zawsze poprawić na kanale. No a ja się z Wami żegnam i życzę smacznego. Dajcie znać, czy mieliście okazję kiedyś też sprawdzić piwa z browaru Wiatr. A, i najważniejsze, jeśli trafiliście tutaj po raz pierwszy, to zapraszam do subskrypcji, wtedy będziecie na bieżąco i już żaden film Was nie ominie. A ja się z Wami żegnam, życzę zdrowia, życzę samych dobrych piw dla browaru Wiatr, no i dobrego weekendu. Na razie, cześć, do zobaczenia.